Kaplica Cudownego Obrazu. Serce Jasnej Góry. Kaplica Matki Bożej Częstochowskiej zajmuje miejsce centralne i stanowi jakby serce Jasnej Góry. Od stuleci umieszczony jest w niej i otoczony wielkim kultem cudowny obraz Jasnogórskiej Pani. To tutaj przybywający do jasnogórskiego sanktuarium pielgrzymi kierują swoje pierwsze kroki. Wchodząc do kaplicy cudownego obrazu, pielgrzym od razu zauważa pełen majestatu i blasku ołtarz z umieszczonym wysoko wizerunkiem Matki Bożej. Spojrzenie Maryi od razu przykuwa uwagę i niejako wędruje za wpatrzonym w jej obraz człowiekiem, dokądkolwiek zwróci on swoje kroki. Jej serdeczny i zatroskany wzrok przenika do wnętrza człowieka, do jego serca. Wielu pielgrzymów doświadcza przez spojrzenie Matki Bożej łaski nawrócenia i przemiany życia, pocieszenia i umocnienia. Odkrywają na nowo, że obok ziemskiej mamy otrzymali dar Maryi, Matki Bożej, zatroskanej o zbawienie swoich dzieci. Wpatrując się w obraz Matki Bożej Częstochowskiej, przypominają sobie słowa Pana Jezusa, który mówi do każdego z nas: Oto Matka Twoja.